Październik już nam się pysznie rozbujał, rozhulał, a to oznacza tylko jedno, że czas już na podsumowanie ostatnich tygodni i czas zamknąć wspomnienie września. Zapraszam, kochani, do oglądania. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny jesienny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Ten filmik, kochani, może oznaczać tylko jedno. Na Wielkiego Buka powracają podsumowania miesiąca, a wraz z nimi ulubieńcy książkowi i to, co tygryski książkowe lubią najbardziej, czyli book haule i zdobycze książkowe właśnie. W tym podsumowaniu będzie book haul, a jakże, i myślę, że jeden z obfitszych w tym roku. Znajdziecie w nim książki, które kupowałam w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach, więc jest ich całkiem sporo. Zapraszam Was, kochani, na podsumowanie września, a w nim jeszcze coś specjalnego, co z pewnością ucieszy wielu miłośników książek. I zaczynamy od ulubieńców miesiąca, ulubieńcy książkowi. Wybrałam pięć najulubieńszych książek, o których Wam opowiadałam. Jedną książkę, o której Wam wspominałam, a która jest absolutnie wyjątkowa i być może mieści się w założeniu dużego buka. Tak myślę. A dawno ich nie było. I mówię tutaj o Błękitnym Zamku Lucy Maud Montgomery, absolutny klasyk i moje odkrycie tego roku. Do tej pory, a przynajmniej do września, prozę Lucy Maud Montgomery raczej kojarzyłam przede wszystkim z serią o Annie Shirley, a teraz odkryłam inne tytuły i w ogóle odkryłam tę autorkę przy okazji niezwykłego projektu, który stworzyliśmy dla Was z Kubą, do którego Was odsyłam, bo to jest absolutnie fascynująca historia. Zaglądajcie koniecznie i poznajcie nieszczęsne losy Lucy Maud. A ja odkryłam Błękitny Zamek, powieść tak ciepła, tak pocieszająca, cudowne, cudowna opowieść o poszukiwaniu wolności. Jak dla mnie ciepła, czuła, niezwykła. Pośród ulubieńców miesiąca Malibu płonie Taylor Jenkins Reid. Jest to kolejna bestsellerowa powieść tej autorki. Kolejna również jej opowieść o tajemnicach, rodzinnych tajemnicach właśnie. Mamy tutaj Stracone złudzenia, surferski luz, taką śmietankę towarzyską Kalifornii. No właśnie, bo nie wspomniałam, przenosimy się tutaj do Kalifornii tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, przenosimy się w noc, w którą wszystko zapłonie. A, no i również wszystko się wyjaśni. Dzień popiołów Jean-Christophe Grangé. Słuchajcie, jest to jeden z najlepszych thrillerów tego roku, z pewnością jeden z tych najbardziej nastrojowych, tym bardziej, że od samego mistrza gatunku. Alzackie winnice skąpane w jesiennym słońcu.
Brudne sekrety pewnej wspólnoty religijnej i na dokładkę Pierre Nimons na tropie. Nie mogło być lepiej. Baśniowa opowieść Stephena Kinga, czyli jedna z najbardziej wyczekiwanych książek tego roku. Prawdziwa it book. No i co? Było warto? Bardzo było warto. Słuchajcie, nieśmiertelna opowieść o walce dobra ze złem, o poświęceniu, o miłości. No i również o dorastaniu i stawaniu się mężczyzną. Moim zdaniem King daje nam tutaj do ręki książkę, która jest autentycznie skrojona na ten trudny emocjonalnie czas. Pośród ulubieńców też Szklany Dom Eve Chase. Słuchajcie, moim zdaniem na początek jesieni i w ogóle na jesień nie ma nic lepszego niż porządnie skrojona opowieść o rodzinnych tajemnicach i o zbrodni na dokładkę. To jest taki thriller rodzinny i przy okazji tej książki, słuchajcie, obmyśliłam nowy gatunek, a raczej podgatunek, jakim jest Family Noir. I wreszcie pośród ulubieńców Adela nie chce umierać. Agi Antczak. To jest opowieść o wspomnieniach i o pożegnaniach. Historia oddania i odchodzenia. Jedna z tych historii, która miażdży serce czytelnika. Ale to niezwykle dobrze być tak poruszonym przez literaturę. Sześciu ulubieńców września, pośród nich pierwszy od tak długiego czasu Duży Buk, powieść absolutnie wyjątkowa, Błękitny Zamek Lucy Maud Montgomery. No i cóż, kochani, o wszystkich tych książkach możecie sobie posłuchać na Wielkim Buku tutaj na kanale, możecie też poczytać na blogu. Zachęcam Was serdecznie. Na początku wspominałam o czymś specjalnym, co z pewnością ucieszy wszystkich miłośników książek, wszystkich książkoholików, a mianowicie dwunastego października wystartowały Targi Książki Empiku. I jest to, słuchajcie, smakowita książkowa impreza, jedno z tych najgorętszych wydarzeń sezonu. No i właśnie, dwunastego do dwudziestego piątego października. I słuchajcie, te targi ogromnie mnie cieszą, dlatego że można brać udział we wszystkich wydarzeniach z perspektywy swojej własnej kanapy i nie trzeba w ogóle wychodzić z domu, a takie imprezy literackie to cieszą mnie najbardziej. I z tej okazji, kochani, we współpracy z Empikiem nagrałam kilka słów o targach, wybrałam również ciekawe wydarzenia online i myślę, że pomiędzy nimi również i Wy znajdziecie coś dla siebie. Ze spraw najważniejszych to, tak jak już wspomniałam, targi książki Empiku trwają od dwunastego do dwudziestego piątego października. Co więcej, jest to już szósta edycja tej imprezy. Oczywiście jak targi książki, to dużo książek, a to oznacza, słuchajcie, i promocje, i rabaty na książki, zarówno na stronie internetowej Empiku, jak i, słuchajcie, w salonach stacjonarnie.
Więc jeśli chcieliście na coś polować, to jest to dobra okazja, by na to zapolować właśnie teraz. A jeśli szukacie książkowych inspiracji, to oczywiście nie ma co szukać daleko. <laughs> Polecam Wam poprzeglądać filmy Wielkiego Buka, zainspirować się czymś, zobaczyć, co też dobrego polecam. Ale to nie wszystko, dlatego że podczas targów książki Empiku możecie również brać udział w spotkaniach autorskich wokół najgorętszych premier. Możecie, słuchajcie, zobaczyć i posłuchać bestsellerowych autorów, ale jeszcze również wziąć udział w webinarach. Webinarach tematycznych, książkowych oczywiście. I to wszystko, co jest dla mnie najlepsze, odbywa się online na pięciu scenach, że się tak wyrażę, tak żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. To jest właśnie, słuchajcie, to, co ja sobie ogromnie cenię, ta różnorodność, że każdy może znaleźć miejsce dla siebie. Wydarzenia online będą transmitowane i na fanpage'u Facebooka Empiku, i na kanale YouTube'a. Dla młodszych będą i na TikToku, i na Instagramie. Tych wydarzeń, kochani, jest do koloru, do wyboru. Link do wszystkich wydarzeń właśnie zostawiam Wam w opisie pod filmem. Tam znajdziecie wszystkie szczegóły, konkretne daty i tak dalej. W tym roku, słuchajcie, podczas tej edycji moją uwagę akurat przyciągnęły cztery wydarzenia. Po pierwsze z webinarów, dlaczego social media są niezbędne w promocji książek. I z tego, co się zorientowałam, to chyba ten webinar jest przeznaczony przede wszystkim dla wydawców, ale jako że ja na co dzień współpracuję z wydawnictwami, co więcej również no, używam mediów społecznościowych w pracy, to myślę, że ten webinar to mogłoby coś być również dla mnie. Z tego, co też zdążyłam sprawdzić i się zorientować, to na webinary, słuchajcie, są zapisy, więc jeżeli jakiś temat Was interesuje, to wpisujcie się na stronę. No właśnie, ale słuchajcie, wisienką na torcie są tutaj spotkania autorskie, no i ja już zacieram łapki na trzy z nich. Po pierwsze spotkanie autorskie, słuchajcie, z Nicholasem Sparksem, wszystko dlatego, bo wokół najnowszej premiery jego książki Kraina Marzeń, powieści, którą ja już miałam szansę przeczytać, zresztą Wielki Buk patronuje właśnie Krainie Marzeń, więc tym bardziej chciałabym posłuchać tego autora, który przecież od lat niezmiennie mnie wzrusza. Kolejne spotkanie to spotkanie z Markiem Krajewskim, dżentelmenem polskiego kryminału, jakiego nazywam, wokół jego najnowszego kryminału właśnie historycznego, Błaganie o śmierć. Ja o tym tytule wspominałam Wam w premierach. No i słuchajcie, to spotkanie mnie kusi z prostej przyczyny. Marek Krajewski zapowiedział, że Błaganie o śmierć to będzie ostatnie na razie spotkanie z jego kultowym, legendarnym Eberhardem Mockiem. No i ja chciałabym się przekonać, czy to jest prawda. No i wreszcie spotkanie z Chrisem Carterem, twórca brutalnych, makabrycznych thrillerów, którego postać no, intryguje mnie już od długiego czasu. Ja, słuchajcie, chciałabym w ogóle nadrobić serię z Hunterem, tę jego najsłynniejszą serię, bo to właśnie premiera kolejnej części z Hunterem ma teraz miejsce. No i czuję, że tutaj znajdę inspirację. I tak to, kochani, wygląda. Targi książki Empiku, sporo się dzieje, polujcie na książki, wpadajcie na wydarzenia i tak jak powiedziałam, link do wszystkich wydarzeń znajdziecie w opisie pod filmem.
No dobra, kochani, a teraz czas na to, co tygryski książkowe lubią najbardziej, czyli na book haul, na zdobycze książkowe. I chyba zrobiłam lekki najazd na księgarnię <laughs> ostatnio, a szczególnie na antykwariaty. Upolowałam, słuchajcie, mnóstwo dobra, które cierpliwie sobie czekało właśnie na ten dzień. Zacznę, słuchajcie, kochani, od trzech książek, które upolowałam w ramach Nocy Księgarni, która była ostatnio. Pierwsza z nich to jest Pachinko, Pachinko Min Jin Lee. Jak wiecie, ja uwielbiam tę rodzinną sagę. To jest przepiękna powieść. Słuchajcie, moje wydanie to jest wydanie po angielsku. Ja w ogóle tę powieść również czytałam po angielsku na moim czytniku i bardzo wyczekiwałam tego polskiego wznowienia, ale nie, nie załapałam się na nie, <laughs> że tak powiem. Więc kupiłam sobie wersję angielską. To jest tak piękna opowieść. Słuchajcie, nie chcecie się w ogóle rozstawać z bohaterami. To jest saga rodzinna, której nie zapomnicie. Kupiłam również eseje mojej ukochanej Flannery O'Connor, mistrzyni gotyku amerykańskiego południa, Misterium i maniery, pisma przygodne. Ja czytałam fragmenty na czytniku właśnie na Legimi i postanowiłam zakupić w papierze. W ogóle ma piękne wydanie, o. I wreszcie ostatnie ocalałe Final Girls, czyli najlepszy horror minionego roku według użytkowników Goodreads, najnowsza powieść Hendricksa właśnie. Filmik o niej czeka już na Was na kanale. Namawialiście mnie długo, więc zakupiłam dwie książki Ruth Ware. Pierwsza z nich W ciemnym, mrocznym lesie. Pisałam o niej tekst dla Empiku Pasje. Pojawił się właśnie w jednym z zestawień. To jest pierwszy taki thriller, chyba w ogóle jedna z pierwszych jej powieści, o ile nie pierwsza, już teraz nie pamiętam dokładnie. Był dobry, o. A druga jej książka to Pod kluczem, który tak często mi polecacie. Powieść, która nawiązuje do kultowego W kleszczach lęku Henry Jamesa. Jestem ogromnie ciekawa, czy robi takie wrażenie. Zaczęłam czytać, ale musiałam przerwać i zacznę jeszcze raz od początku. Przy okazji, bo tak a propos powieści gotyckich i gotycyzujących, Joanny Pypłacz zakupiłam Dwór na martwym polu. To jest pierwszy tom chyba jej dylogii, właśnie takiej niesamowitej, również nawiązujący do W kleszczach lęku. Jak wiecie, ja uwielbiam tę powieść Henry'ego Jamesa i jestem ciekawa, co Joanna Pypłacz tutaj wymyśliła, tym bardziej, że jest to jedna z autorek właśnie horrorów i gotyku. Z książek, do których mnie namawialiście bardzo często, Graham Masterton i jego Białe Kości, czyli jest to pierwszy tom thrillerów z Katie Maguire. One chyba się dzieją w Irlandii. Ogromnie mi tę serię polecaliście, wielokrotnie pojawiała się pod filmikami z Grahamem Mastertonem. Jestem ciekawa tego Grahama Mastertona, tym bardziej, że ta jego wersja taka kryminalna, kiedy mówimy o e, Sabacie Czarownic i o Szkarłatnej Wdowie, ogromnie, ogromnie mi się podobała. Kochani, już w listopadzie nadchodzi najnowszy tom serii Tess Gerritsen. Ja już miałam szansę przeczytać, ale Ja tej serii jeszcze nie zdążyłam do końca nadrobić. To jest oczywiście seria kryminalna, którą rozpoczął chirurg. Skalpel kontynuuje i kolejna właśnie seria Rizzoli i Isles. Też się ogromnie cieszę, bo mój kolega po fachu, bloger i youtuber Rafał Hetman wydał kolejny, słuchajcie, reportaż. Reportaż Las zbliża się powoli. Kto po wojnie mordował w Dębrzynie. Reportaż wydało Czarne, jeszcze nie miałam szansy przeczytać, ale tutaj no, jest to dość głośny temat i też mi się ogromnie podoba, że Rafał tytułem nawiązuje, słuchajcie, do Macbetha, a jest to moja ukochana sztuka Szekspira. No dobra, słuchajcie, teraz czas na zdobycze antykwaryczne. Trzy chyba razy zamawialiśmy z Kubą właśnie książki różnorodne i teraz tak, ja Wam będę je po kolei pokazywać. Na przykład jest Wendigo i inne upiory Algernona Blackwooda. Dlatego, że wyobraźcie sobie, ja nie miałam cały czas swojej polskiej edycji tej książki. Ja Algernona czytam z jego strony, strony poświęconej jego twórczości. Tam wszystkie te opowiadania są za darmo. Polecam Wam, jeżeli czytacie po angielsku, coś pięknego. Algernon w oryginale to jest miodzio, ale warto mieć po polsku, przy cytatach chociażby. No i teraz zakupiłam właśnie w antykwariacie. Upolowałam również Dafne, słuchajcie, du Maurier, której jeszcze wznowienia nie ma. Przeklęta krew. <laughs> Bardzo mi się spodobał, słuchajcie, tytuł, spodobał mi się opis. Pasjonująca historia pięciu pokoleń irlandzkiej rodziny tworzy sagę obejmującą całe stulecie od tysiąc osiemset dwudziestego do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Czuję, że to będzie coś fascynującego. No jestem ciekawa, czy pojawi się wznowienie. Przy okazji zakupiłam książkę, którą również mi polecaliście. Słuchajcie, Noc na bagnach Luizjany Nory Roberts. Jest to jej powieść z elementem niesamowitości i grozy. Nora Roberts, która zachwyciła mnie Rafą, którą bardzo lubią również członkowie mojej rodziny, którą czytają. I jestem ogromnie tej Nocy na bagnach Luizjany ciekawa. Będziecie się śmiać, ale <laughs> kupiłam pierwszy tom serii True Blood, czyli Martwy aż do zmroku, Charlaine Harris. Jestem ciekawa, jak właśnie wypada ta historia w książce. Nie spodziewam się czegoś wybitnego, raczej takiej właśnie rozrywki. Ja bardzo lubię serial True Blood, przynajmniej pierwszy sezon najbardziej, drugi też, trzeci trochę mniej. A kolejnych jeszcze nie oglądałam, bo no tak właśnie jest z tym serialem, że co za dużo, to niezdrowo. Historia wampirów, współczesne wampiry, martwy aż do zmroku. Dajcie znać, czy czytaliście właśnie ten pierwowzór książkowy i czy Wam się podobało. I na koniec trzy książki, które zakupiliśmy razem z Kubą. Pierwsza to jest The Passage Justina Cronina. Słuchajcie, ta powieść jest dość głośna, w sensie, że za oceanem była bardzo głośna. Podobno jest to fenomenalny horror, powieść grozy.
No, ja jestem ogromnie ciekawa, dlatego że no, tutaj są, słuchajcie, takie, takie polecajki, takie polecenia. To jest powieść po angielsku, będę czytać, no i dam Wam znać, czy warto. Kuba również mi wygrzebał Zaginiony horyzont Jamesa Hiltona i to jest, słuchajcie, chyba science fiction albo dystopia. Jestem również bardzo tego tytułu ciekawa, już nie pamiętam opisu, ale wiem, że jak Kuba go znalazł, to byłam absolutnie zahipnotyzowana i chciałam czytać. Ostatnio, słuchajcie, kupiłam C D Action Retro i tam, słuchajcie, była polecajka książkowa, co jest dla mnie absolutnie fenomenalne. Ostatni brzeg Neville'a Shute. I ja, słuchajcie, sobie właśnie ten ostatni brzeg upolowałam. Podobno była ekranizacja i to taka już chyba w latach pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych. To jest również dystopia i szykuje się absolutnie niesamowita lektura. A gdy mówimy o dystopiach, o niesamowitości, Zatopiony świat G J Ballarda. Ballard znany z wieżowca, <laughs> absolutnie szalonej, pokręconej historii. No właśnie, Zatopiony świat to jest również mroczna, że tak powiem, lektura. To był jego debiut powieściowy w ogóle z sześćdziesiątego drugiego roku, który to jest właśnie też ta jego taka no, dystopijna wizja świata. Jeżeli jesteście ciekawi, to będę dawała znać co i jak. No i cóż, kochani, to chyba dzisiaj wszystko. Mnóstwo książek, mnóstwo inspiracji, na dokładkę targi, więc mam nadzieję, że znaleźliście tutaj, słuchajcie, dzisiaj coś dla siebie. Dawajcie mi również znać, które książki z book haulu przyciągnęły Waszą uwagę, które książki, które ja już polecałam, czytaliście, które Was zachwyciły, a które niekoniecznie. No i dawajcie znać też, co polecacie i Wy. No a październik sobie trwa w najlepsze. Jest absolutnie szalony, jest zaczytany, jest piękny. Mam nadzieję, że dla Was również. Życzę Wam pięknego miesiąca, pięknego zaczytania. Widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa! Na Wielkim Buku dużo dobrego, dużo pysznego, dużo książkowego. To jest kanał literacki, książkowy. Witam wszystkich serdecznie, rozgoście się i rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Możecie ten kanał subskrybować, możecie oglądać mnóstwo filmów. Ja Wam polecam te dwa. O! Do zobaczenia!